Hej, jest 15 grudnia i tego dnia przed laty z połączenia PPS i PPR powstała PZPR, a z połączenia 6 newsów powstaje FLESZ. Pamiętacie serię Test Drive, która zakończyła się na krytykowanym za wiele elementów Test Drive Unlimited 2? Firma Big Ben Interactive, znana chociażby z gier WRC, kupiła prawa do marki i zapowiedziała jej powrót w nowych grach. Niestety o projektach jeszcze nic nie wiemy, ale liczymy na to, że będą one równie ambitne co wspomniana seria Unlimited.
Ancient technology, which to the untrained mind
Studio inXile podało datę premiery Torment Tides of Numenera, czyli duchowego spadkobiercy Planescape Torment. Ten RPG nastawiony na fabułę i nietuzinkowe uniwersum wyjdzie 28 lutego na PC-tach, PlayStation 4 oraz Xbox One. Tytuł będzie dostępny także w wersji kolekcjonerskiej zawierającej takie dodatki jak brelok, figurka czy artbook.
world. Choosing the Scan Thoughts ability, you can arm yourself with additional knowledge of all those that you meet.
Shit. You've got enemies moving in on your location.
Garść newsów o grach Ubisoftu. Po pierwsze, Rainbow Six Siege otrzyma w tym tygodniu aktualizację z nową mapą i poprawkami błędów. W ten weekend będzie można też zagrać za darmo w PC-ową wersję Tom Clancy's The Division. Zabawa potrwa do 18 grudnia. W styczniu Ubisoft planuje za to kolejną fazę testów For Honor. Wydawca dodał, że popremierowe mapy i tryby do tej gry będą wypuszczane za darmo.
We get asked about the Outsider a lot. He's obviously a mythic, enigmatic figure.
Bethesda zapowiedziała, że 19 grudnia wyjdzie pierwsza duża aktualizacja do gry Dishonored 2, zawierająca dodatek, na który czekało wiele osób, tryb New Game Plus. W nim Corvo będzie mógł korzystać z mocy Emily i vice versa. Łatka przyniesie też nowe menu szybkiego wyboru przedmiotów i inne poprawki. W styczniu fani mogą spodziewać się kolejnego takiego dużego pakietu treści, który wprowadzi m.in. rozbudowane opcje poziomu trudności.
Fathers from the bad old days.
Na konsolach Xbox, a konkretniej Xboxie 360 i Xboxie One, można odebrać za darmo grę Lost Odyssey, za którą odpowiada jeden z twórców Final Fantasy. Na nowszej z platform gra jest udostępniana w ramach usługi wczesnej kompatybilności. Produkcję można ściągnąć bezpłatnie do 31 grudnia. Lost Odyssey to japoński RPG. Wiemy już, ile polski rząd przeznaczy dotacji na rodzime gry komputerowe. W sumie mówimy o 116 milionach złotych. Najwięcej, bo 28 milionów otrzyma CD Projekt Red na opracowanie kilku projektów. Wśród nich jest technologia tworzenia żyjącego miasta, którą zobaczymy prawdopodobnie w grze Cyberpunk 2077. Pieniądze otrzymają też Flying Wild Hog na opracowanie nowej generacji swojego silnika, CI Games na rozwój Sniper Ghost Warrior 3, czy chociażby The Farm 51 na dalszą pracę nad swoimi technologiami. Zainteresowanych odsyłamy do strony projektu Inteligentny Rozwój 2014-2020. Dzięki za uwagę. Cześć!